W pierwszym rozdziale Dziejów Apostolskich czytamy o tym, że Jezus odszedł do nieba i zostawił swoich uczniów tutaj na ziemi. I powiedział im takie ciekawe rzeczy. Bo zaraz przed tym, jak został wzięty do nieba, powiedział: idźcie do Jerozolimy i tam czekajcie na wypełnienie się tej obietnicy, tego, że zstąpi Duch Święty na was i potem będziecie mogli być mi świadkami. I uczniowie wracają. Ale później zaczyna się czas czekania. Czekamy, aż ta obietnica się wypełni. No i to czekanie czasami jest bardzo trudne. Ile czasu my czekamy na rzeczy w naszym życiu? Czekanie nie jest łatwe. Ja tak sprawdziłem statystyki. Czekanie na lekarza specjalistę dzisiaj to średnio to jest około 4 miesiące. No, a rekordziści nawet, to do lekarza specjalisty musimy nawet 2 lata czekać. Co robimy w czasie, gdy czekamy? To nie jest łatwe czekać, ale czekanie na Boga to jest zupełnie co innego. Wiecie, Bóg czasami daje nam jakąś obietnicę, daje nam jakieś słowo. I gdy musimy czekać na wypełnienie tego, o jakże to jest trudny czas. Jakże chcielibyśmy wziąć sprawy w swoje ręce i zacząć robić coś po swojemu, żeby przyspieszyć ten plan i niemalże jakby zmusić Boga do tego, żeby zaczął działać według naszego kalendarza, tak jak my chcemy, bo my chcemy już tu i teraz. Ale ciekawe jest to, że właśnie tutaj w pierwszym rozdziale Dziejów Apostolskich uczniowie pokazują nam, jak ważne jest to, co robimy w czasie czekania, aby nie tracić czasu czekając. Bo tutaj od 12 wersetu czytamy, że uczniowie robili, można powiedzieć, takie 3 rzeczy. Po pierwsze, byli posłuszni temu, co Jezus im powiedział. Ponieważ Jezus im wcześniej jeszcze powiedział w wersecie 4 i 5, żeby poszli do Jerozolimy i tam czekali. I dokładnie to zrobili uczniowie. Poszli do Jerozolimy. Mimo że Jerozolima dla nich to może nie było najlepsze miejsce na oczekiwanie. Bo przecież były prześladowania. Tam zabili Jezusa. Tam uczniowie wcześniej chowali się po górnych izbach, bo bali się, że za chwileczkę żołnierze przyjdą i ich zabiorą i zrobią to, co z Jezusem. A jednak Jezus powiedział, idźcie do Jerozolimy. I uczniowie posłuszni Jego słowu poszli dokładnie tam, gdzie On im kazał. Wow. Uczniowie dokładnie to zrobili, ale nie tylko to. Oni zrobili coś więcej. W 13 i 14 wersecie czytamy, że uczniowie byli zjednoczeni w modlitwie. Wszyscy razem modlili się. Nie siedzieli z założonymi rękami, czekając, no dobra, no to kiedy nastąpi to zesłanie ducha? Kiedy ten duch przyjdzie? No bo już, już chciałbym się czymś zająć. Nie! Oni zjednoczeni byli w modlitwie. Modlili się.
To później czytamy, że 120 osób razem modlących się. Cóż to musiało być za spotkanie modlitewne, jak cudowne. Nie wyznaczyli grupy do modlitwy, ale wszyscy się modlili. Dlatego gdy czekamy, modlitwa jest kluczowa. I modlitwa nie jest po to, żeby powiedzieć Bogu o tym, co ma zrobić, bo już On to obiecał, a to, co obiecał, to On też tego dokona. Po co nam ta modlitwa? No właśnie po to, żeby nas zmieniać, żeby nas przygotowywać, żeby nasze serca były gotowe, żeby łamać naszą niezależność od Boga i pokazać Bogu, jak bardzo jesteśmy zależni od Niego, że potrzebujemy Go, że polegamy na Nim i ufamy w tym, co On zrobi. Modlitwa nie jest po to, żeby powiedzieć Bogu o czymś, o czym On nie wie, bo On wie wszystko. Ale modlitwa ma na celu zmienić nas i przygotować nas na wielkie dzieła. Nie wiem, zobaczcie, poczytajcie sobie o przebudzeniach wielkich, które były na świecie. Praktycznie wszystkie zaczynały się od tego, gdy ludzie Boży zjednoczeni byli w modlitwie. Czyli zobaczcie, uczniowie po pierwsze posłuszni byli temu, co Jezus im powiedział, po drugie byli zjednoczeni w modlitwie, a po trzecie planowali. Bo wiedzieli, że było ich 12, ale Judasza już nie ma. I czytamy tutaj, zaczęli się zastanawiać, co teraz zrobić z tym fantem. No przecież powinno być nas 12. I ciekawe jest to, że Piotr i inni zaczęli gdzie sięgać, gdzie szukać odpowiedzi na pytania, które mieli. W pismach. Zaczęli cytować Dawida, proroków, psalmy cytować. Więc to wskazuje mi na to, jak ważne jest to, że w czasie czekania, żebyśmy otworzyli tą księgę, Biblię i tam szukali też odpowiedzi. Mamy pytanie, zastanawiamy się, co zrobić. Szukajmy tego w Słowie. W ogóle to połączenie modlitwa i Słowo Boże to jest niesamowita kombinacja. Dlatego gdy czekasz na Pana, na wypełnienie się Jego obietnicy, nie trać czasu czekając. Otwórz swoją Biblię. Padnij na kolana, czekając na wypełnienie się Bożych obietnic. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.